Wyobrażamy sobie, że po 8 latach Platformie ciężko oderwać się od stołków. I najlepiej przykryć to jakimś lotnym słowem.
Demokrację!
Czyli rząd wybrany demokratycznie jest niedemokratyczny? Ciekawe jest, że szanowni państwo z obrazka nie protestowali w obronie wolności słowa, gdy prezydent Komorowski razem z Platformą Obywatelską jednym ruchem wymienili Krajową Radę Radiofonii i Telewizji, by następnie wymienić prezesów i dyrektorów publicznych mediów. Kiedy policja i służby weszły do redakcji tygodnika. Do domu blogera policja przyszła o 6 rano. Czy kiedy okazało się, że dziennikarze byli podsłuchiwani. Tak jest, te rzeczy działy się, gdy oni rządzili. Zagraniczni politycy też nie oburzali się na sytuację w Polsce. Demokracja jest dobra, kiedy służy wam. Kiedy obywatele protestowali przeciwko podnoszeniu wieku emerytalnego, o demokracji zapomnieliście. Lub gdy zostały zignorowane miliony podpisów w sprawie naszych dzieci. To jest dla was okej? Rozumiemy, że dziś liderem opozycji jest partia, która nie ma programu, ale za to są mistrzami w przerywaniu.
Przerwy, przerwy, przerwy.
Ich musimy zepchnąć na kompletny margines. Tacy awanturnicy, tacy przeciwnicy zgody. Nie ma na to naszej zgody.
Prezydenta Komorowskiego?
Drama. Ludzi opuściło Polskę.
Trzeba być ślepym.
Dzieci są gnębione.
Żeby nie widzieć, że żyjemy w złotym okresie dla Polski.
Znaleźć inną, wziąć kredyt, mieć pracę.
Dziękuję bardzo.
Państwo w Polsce istnieje teoretycznie.
To były koleżeńskie rozmowy.
Charakter Amber Gold. Prezes Belka wspomniał mi o Amber Gold.
Co ja mam wrócić powiedzieć znowu żonie dzieciom? Żeście mnie okradli!
Korupcja na szczytach władzy, kolejne aresztowania.
Donald Tusk pochwalił bohaterów afery podsłuchowej.
Mogę to zrobić tylko z Tuskiem.
Za 30 lat będzie kompletnie rozjebany system emerytalny.
To jest chuj, bajka Kuba.
25 października nie wpuśćmy ich do Sejmu.
Wszyscy ludzie Ewy Kopacz. Pokaż mi swoich doradców, a powiem ci, kim jesteś, czyli kto stoi za Ewą Kopacz. Kariera pana Lewandowskiego to historia prywatyzacji, wyprzedawania polskich przedsiębiorstw. Prywatyzacja z lat 90. to miliony oszukanych Polaków. Janusz Lewandowski, minister przekształceń własnościowych w 1993 roku wprowadził program powszechnej prywatyzacji. Program, który miał z Polaków uczynić właścicieli, zakończył się klapą. Setki firm zarządzanych przez Narodowe Fundusze Inwestycyjne NFI zostały wyprzedane. Program Lewandowskiego nazwano najdroższą porażką trzeciej RP. Dziś Janusz Lewandowski zarabia ponad 50 tysięcy złotych jako europoseł i arogancko zapewnia, że w Polsce nie ma głodnych dzieci.
Jeżeli się patrzy trzeźwo, to trudno zobaczyć głodujące dzieci, które szukają pożywienia.
Lewandowski to najbliższy współpracownik Ewy Kopacz. To on stoi za jej gospodarczymi decyzjami. Jest przewodniczącym Rady Gospodarczej przy prezesie Rady Ministrów. Czy chcesz, by Janusz Lewandowski razem z Ewą Kopacz nadal decydowali o wyprzedaży państwowych przedsiębiorstw?
Chcą, by było jak dawniej, a siebie nazywają dziś obrońcami demokracji. Przypomnijmy sobie, jak wyglądała ich demokracja. Ich zdaniem demokracja jest wtedy, gdy wszyscy myślą tak samo, a jak ktoś myśli inaczej, to należy go przekonać za pomocą wystrzałowych argumentów. By wpłynąć na opornych, nie szczędzili sił własnych rąk i nóg. Jak należy bronić ich demokracji, doradzały najwyższe autorytety.
Gdybym był na miejscu Tuska, dałbym polecenie spałować.
Proces kontroli ich demokracji odbywał się pod czujnym okiem dyspozycyjnych i usłużnych sędziów. Ich demokracja była tak mocna, że nie musieli słuchać nikogo. O tym, że ich demokracji należy przestrzegać, informowano też stanowczo dziennikarzy. Najśmieszniejsze jest to, że oni sami nie wierzyli w swoją demokrację.
To jest chuj, dupa i kamień kupa.
Czego więc dziś bronią? Odróżnij prawdziwą demokrację od ich demokracji.
Przyjmiemy 1100 uchodźców, których w ramach relokacji będziemy przyjmować i 900 uchodźców w ramach przesiedleń. Odpowiedzialnie mówię, jesteśmy gotowi zrobić więcej.
Uważam, że jest to podział sprawiedliwy.
My zadeklarowaliśmy w ramach tej dobrowolności deklaracji 2200.
Stanowisko Polski jest bardzo jasne. My jesteśmy w stanie przyjąć więcej uchodźców. Więcej niż 2000 jesteśmy w stanie przyjąć uchodźców.
5 czy 6 tysięcy ludzi nie jest w stanie zakłócić bezpieczeństwo naszego kraju.
Rozumiem, że nie mówimy już dzisiaj o tej liczbie 2200, tylko to rozdanie będzie od nowa rozpatrywane. My jesteśmy przygotowani na dużo więcej niż nam w tej chwili proponują. 12 czy 10 tysięcy, o której teraz głośno się spekuluje, to jest tyle, ile przychodzi na mecze Legii?
Jako kraj jesteśmy przygotowani właściwie na każdą liczbę, tak?
Na każdą, czyli na 50 tysięcy też jesteśmy przygotowani?
Jako kraj jesteśmy przygotowani.
Zapadła decyzja o rozlokowaniu mniej więcej 4,5 tysiąca uchodźców i 2 tysiącach, o których mówiliśmy wcześniej, na które Polska się zgodziła.
I weźmiemy też na klatę wszystkie decyzje, które podejmiemy.
Wszyscy ludzie Ewy Kopacz.
Panie Michale, prosimy bardzo.
Premier Ewa Kopacz mówi głosem Michała Kamińskiego. To on jest jej głównym doradcą do spraw propagandy, czyli wciskania Polakom kitu.
Ale nie temu szantażowi z Brukseli, bo jego nie ma. Nie ulegnę w tej sprawie szantażowi PiS-u.
No to już nie róbmy bajeru, bo od bajeru to tu jestem ja.
Ubiera się jak bohaterowie kiepskich filmów kryminalnych. Nosi zegarki za 37 tysięcy złotych, a piwo pije już od 13. No w końcu ma stresującą pracę. Uwielbia Ewę Kopacz, nazywając swoją przełożoną liderem przyszłości.
Każdy Polak powinien mieć świadomość, że na czele polskiego rządu stoi kompetentna,
Za dużo fotoradarów czy za mało fotoradarów?
twarda,
Jajecznica? Jajecznica?
zdolna do dialogu osoba.
Widzę, że zadowoleni jesteście.
Are you happy?
A jak wiemy, każdy lider przyszłości za namową swoich speców od wizerunku, takich jak Michał Kamiński, zagląda ludziom do talerzy, mówi z sensem
Ale kotlecik ładnie pachnie. 12 czy 10 tysięcy, o której teraz głośno się spekuluje, to jest tyle, ile przychodzi na mecze Legii?
i w ogóle godnie reprezentuje kraj na arenie międzynarodowej. No i oczywiście troszczy się o Polskę.
Fajna rzecz.
To właśnie Michał Kamiński przygotowuje Ewę Kopacz do debaty.
Ja nie pękam.
Będziemy mieć posiedzenie Rady Ministrów w Katowicach. Będziemy przyjmować taki wieloobszarowy program dla Śląska.
Właściciel, czyli Ministerstwo Gospodarki, generalnie w dupie miało całe górnictwo przez 7 lat. Swoich ludzi poodstawiali, zarabiali, wiesz, ile zarabiali, nie? I nagle pierdyknęło.
Jak Państwo sobie przypominacie bardzo trudną sytuację dotyczącą 14 kopalń, kiedy podjęliśmy nie tylko rozmowy ze związkowcami, przyjęliśmy plan restrukturyzacji kopalń.
To nie ma żadnego dobrego pomysłu.
Będziemy w tej chwili wygaszać kopalnie, wygaszać kopalnie, wygaszać kopalnie, wygaszać kopalnie, wygaszać kopalnie, wygaszać kopalnie. W przeciwieństwie do moich oponentów politycznych nie mam w tyle głowy po cichu budowania kopalni atomowych, elektrowni atomowych.
Powiedziała Pani o budowie elektrowni atomowej jako pomyśle konkurentów, ale przecież to Donald Tusk chciał budować elektrownię atomową. Czy to oznacza, że ten plan już jest nieaktualny i
Nie, nie Donald Tusk.
Mamy ambitny projekt, jeśli chodzi o taki narodowy program elektrowni jądrowych i chcemy go radykalnie przyspieszyć. Myślimy o budowie nie jednej, a dwóch elektrowni jądrowych i to też na początek. Niewykluczone, że ten projekt polski też będzie ambitniejszy niż pojedyncze instalacje.
Dosłownie jeszcze 10 minut temu rozmawiałem z wojewodą, który nie we własnym imieniu, ale w imieniu całej społeczności zachodniopomorskiej molestuje mnie od dłuższego czasu, żeby lokalizacja dla drugiej, ewentualnej trzeciej elektrowni jądrowej brała pod uwagę także dobrze przygotowane Pomorze Zachodnie.
Na ten program atomowy zostały wydane publiczne pieniądze, bardzo duże pieniądze. Jeżeli dzisiaj premier polskiego rządu w histerycznej wypowiedzi mówi, że ona nie będzie realizować tego projektu, bo w tej chwili chce powiedzieć jasno, że jej to nie interesuje, to ja pytam, gdzie są te pieniądze i na co je wydano.
Dobra, spierać się można, mieć inne zdanie, inną wizję, jak pewne sprawy powinny być urządzone. Dlatego mamy demokrację i cytując Wikipedię, ulubione źródło wiedzy byłego prezydenta Komorowskiego, źródło władzy stanowi wola większości obywateli. Ta większość po raz pierwszy od 1989 roku dała samodzielną większość PiS, czyli zagłosowała na proponowaną wizję zmian w państwie. Każdy ma prawo do swojej opinii, ale problem zaczyna się, gdy przegrana partia i sympatyzujący z nią dziennikarze zaczynają wykorzystywać swoje wpływy i rozgoryczenie wylewać za granicą. Angażowanie zagranicznych polityków, proszenie ich o interwencję.